Witam Was bardzo serdecznie. Dziś na tapet bierzemy Voltę. No, Disney Plus ostatnio wrzuca różne produkcje, lepsze, gorsze, starsze, młodsze. VOLTA to film z dwa tysiące siedemnastego roku. Ja od dawna chciałam ten film obejrzeć, ale jakoś tak się nie składało, więc kiedy zobaczyłam, że jest na Disney Plus, to włączyłam i zapraszam Was na odcinek o właśnie tym filmie. Nie będzie raczej specjalnie długi. Temat mi bliski, bo i historia, i polityka, i manipulacja, co za tym idzie psychologia, no i Andrzej Zieliński w roli głównej. Dodajmy, że reżyserem filmu był Juliusz Machulski, więc co, no sukces murowany. Ale czy na pewno? No wiadomo, że nie. VOLTA opowiada o tak zwanym spin doktorze, czyli osobie zajmującej się kampanią wyborczą, tak w wielkim skrócie mówiąc. W filmie mamy wybory prezydenckie i kandydata, który jest fanem monarchii. Facet po prostu pragnie zostać królem Polski, a nazywa się Kazimierz Dolny i uważa się za potomka Piastów. A że tak się przypadkowo złożyło, że dziewczyna naszego spin doktora prawie zabiła pewną panią, a owa pani, Wiki, następnym przypadkiem w swym mieszkaniu znalazła koronę Kazimierza Wielkiego, no to wszystko się pięknie spina i mamy gotowy sukces polityczny. Przekonanie ludzi do kandydata wielkim problemem nie będzie. Cytując klasyka, ciemny lud wszystko kupi. Pomysł na kampanię jest i nawet Monika Olejnik tu nic nie pomoże. Tak, Monika Olejnik zagrała tutaj dziennikarkę. Tak naprawdę zagrała siebie. No, agresywny styl tej dziennikarki jest po prostu nie do podrobienia, więc nikt inny by jej tak dobrze nie zagrał. Ale wracając. Pan VOLTA, czyli nasz ekspert, i pan kandydat, Dolny, przyszły król, mają ekspertkę od historii, która ich uwiarygadnia, no, że ta korona to na pewno Kazimierza Wielkiego i, i tak dalej. No, gdyby pan VOLTA był tak genialny, jak sam o sobie myśli i jak inni o nim myślą, to skorzystałby z kilku opinii historyków, ale to tak na marginesie, bo wszystko okazuje się mistyfikacją, zemstą pokrzywdzonych przez pana Voltę kobiet. I tylko kandydat nadal wierzy, że królem zostanie. No, film jest trochę głupi, trochę straszny, mało śmieszny, ale jak to zwykle bywa, potencjał miał ogromny, bo tematy porusza aktualne Żyjemy w nieustającej kampanii wyborczej, więc pewne mechanizmy warto znać, żeby nie dawać sobie wciskać kitu. Przejdźmy zatem dalej. O czym w warstwie problemowej jest ten film? Przede wszystkim o manipulacji. I to z dwóch stron, bo manipulacji nie tylko wyborcom ze strony spin doktora, ale również kobiet z otoczenia spin doktora samym spin doktorem. No jak to się mówi, szewc chodzi bez butów. Czy tam w dziurawych butach. W tym wypadku bez korony. Mamy tu też do czynienia z pewnym zamknięciem, takim brakiem świadomości i brakiem chęci, żeby dowiedzieć się czegoś więcej niż to, co się już wie. Oczywiście film nam też fajnie pokazuje, jak działa marketing polityczny i ludzie stojący za politykami. No więc teraz trochę Wam o tych problemach poopowiadam. Generalnie taki spin doktor jest od tego, żeby Ciebie, drogi wyborco, przekonać, że potrzebujesz tego, co Ci akurat dany kandydat proponuje, używając do tego różnych metod. Na przykład przekonać do tego, że potrzebujesz pięćset plus, mimo że nawet nie masz dzieci. Wzbudzi w tobie potrzebę i da ci receptę na tej potrzeby zaspokojenie. To tak w skrócie, bo oczywiście to jest bardzo szeroka <laughs> dziedzina i to, co wymieniłam, to jest ledwie jej część, ale chcę, żebyście tak mieli ogólne pojęcie, czym się nasz pan Volta zajmuje. Więc taki spin doktor jest powiązany z jakimiś partiami politycznymi, dostaje zadanie zająć się kampanią pana kandydata i albo osobnika kreuje, albo odkreowuje. W przypadku Kazimierza Dolnego mamy do czynienia z naprostowywaniem jego zapędów i takim dostosowywaniem przekazu, bo przekonanie pana Dolnego, że monarchia to się tak średnio sprawdzi, nie wchodzi w grę, więc trzeba to troszkę złagodzić, tak by było w jakimś tam stopniu do przyjęcia przez elektorat. I w tym pan Volta ponoć wielkie sukcesy ma. Jego zabiegi, jak to zwykle bywa, opierają się na manipulacji. Ale chcę też, żebyście tutaj wiedzieli, że manipulacja tak szeroko oczywiście kojarzy nam się z czymś bardzo złym, ale to nie do końca jest tak. To, jak użyjesz manipulacji, zależy od ciebie. Manipulacja może być też dobra, bo manipulacja to jest oddziaływanie, wywieranie wpływu i można ją wykorzystać również w dobrych celach, nie tylko w takich, by kogoś oszukać, zbić kapitał i tak dalej. No, w tym przypadku mamy do czynienia z manipulacją negatywną i w działaniach pana Volty, i w działaniach kobiet, które się na panu Volcie chcą zemścić. Ponieważ całe znalezienie korony i oparcie kampanii wyborczej o tę koronę okazuje się mistyfikacją. Scenariuszem, którym pan Volta Zostaje pokonany swoją własną bronią. Gra w cudzym przedstawieniu, mimo że do końca ma poczucie, że to on tu jest scenarzystą, reżyserem, wykonawcą i tak dalej, i tak dalej. Kobiety wytworzyły całą tę sytuację, by go po prostu ośmieszyć i naciągnąć, co w sumie też prowadzi do smutnej refleksji, że tu nie o dobro kraju czy ludzi chodzi, ale o własne interesy, własne zemsty, własne życie generalnie. Bo tak jak już mówiłam, gdyby ten VOLTA był tak genialny, gdyby to był taki prawdziwy spin doktor, to on by w życiu nie opierał całej kampanii tylko na jednej opinii jednego historyka. No, to jest po prostu nierealne. Ja myślę, że twórcy chcieli nam tu pokazać coś w stylu pycha kroczy przed upadkiem. On był tak pewny siebie, tak pewny zwycięstwa, tak pewny tego, że jest jakimś absolutnym geniuszem, że stwierdził, że no, ma jedną podkładkę, to spoko. Już nic więcej nie trzeba i właściwie wygrana to jest w kieszeni. I to też pokazuje kolejny problem, czyli to, co ja mówiłam o tym braku świadomości, takim zamknięciu w swoim własnym świecie i nieprzyjmowaniu niczego, co mogłoby podważyć ten stan rzeczy. Chciałabym jeszcze trochę powiedzieć o obsadzie. Wielka szkoda, że te kobiety były totalnym, absolutnym tłem, bo mogło być coś fajnego z tego. Myślę, że też trochę zmarnowano potencjał Andrzeja Zielińskiego. To jest świetny aktor, niezapomniany Pawica z Na dobre i na złe, niezapomniany Wiktor Zarzycki z O mnie się nie martw, więc ciekawie byłoby go zobaczyć tutaj jako no, jednak negatywną postać. Ale no niestety potencjał został zmarnowany. Podobnie jak potencjał Aleksandry Domańskiej, <laughs> chciałam powiedzieć Zielińskiej, która poza tym, że jest, to nie robi nic. Też ogromnie zmarnowana szansa. No Jacek Braciak tu błyszczy jako nasz kandydat przyszły król. Chyba najlepsza kreacja w tym filmie i w sumie dla niego warto to obejrzeć. Zmierzając do podsumowania, z jednej strony jest to świetnie zobrazowane, jeśli chodzi o ukazanie mechanizmów społecznych i politycznych. Z drugiej strony portret ludzi, którzy z ofiar stały się katami. Także ja myślę, że byłoby dużo lepiej skupić się na jednym i wycisnąć temat y, choćby pracy Volty, bo to jest mega ciekawe. No ale tutaj tak po macoszemu, to wszystko tak po łebkach, to tu, to tu, to tu, no i wyszedł nam taki mi- miszmasz. Tło, no, takie girl power było niepotrzebne moim zdaniem.
Mało wyraziste, no w istocie rzeczywiście te kobiety były tłem. No ale przekaz miał być, o jak to te kobiety wszystko trzymają i pociągają za te sznurki. No nie wyszło to fajnie. No dobra, ode mnie trzy na pięć. Potencjał był, bo i temat, i aktorzy fantastyczni, no ale wyszło średnio, więc stąd i średnia ocena. Zachęcam Was do podzielenia się w komentarzu opinią, do zostawienia łapki w górę i do zostawienia subskrybuj, żeby nie ominąć kolejnych odcinków. Do usłyszenia.